Masz tę dużą kartkę, tą dużą?
No, przyjdzie próba wiary na cały świat i już jest.
Tak. Czyli zrobimy próbę wiary 2 Koryntian 13:5 i my wywyższamy Chrystusa, bo Chrystusowi Świadkowie jako organizacja odebrała tytuły, my wywyższamy Chrystusa, słowo pisane dla wybranych, jednego pasterza Jana 10:16, bo wszystkie religie, tam są owce, które zginęły z domu Izraela, my chcemy, żeby przyszły do prawdy, do Chrystusa, nie do naszej i żyli w prawdzie Galacjan 6:6-2, jedni drugim brzemiona noście. Czyli jak ktoś widzi, że brat zboczył z drogi prawdy, Jakuba 5 rozdział 19-20, drugi go nawrócił, wybawił duszę od śmierci. My chcemy, żeby świadkowie żyli wiecznie w raju na ziemi, którzy głoszą. Kazik też, żeby z żoną żył tutaj na ziemi. To błogosławimy życie na wieki, bracia. Królu Złoty.
To jest słowo pisane.
Życie na wieki. To było słowo pisane, oddane. Ładnie się zachowali, idziemy. Królu Złoty.
Ale to już idziemy.
Nawet to
No, miłość
Coś nagrywasz, to damy coś. To kraj tutaj.
ta prawdziwa, Chrystusowa.
No, tu jest próba wiary i ten czas i pory takie są. Dopisane wersety sprawdźcie, to jest wszystko w duchu i prawdzie, bo Bóg jest duchem i kłamstwo jeszcze ma moc i w kłamstwie mają władzę od diabła. Wszystkie religie służą diabłowi jak faryzeusze. Chrystus, do Chrystusa, żeby należeć, trzeba mieć prawdę, miłość, poprzestać na małym i szanować ludzi, tak jak Chrystus mówi, że miłujcie nieprzyjaciół, tak, módlcie się, tak dalej. Czyli człowiek ma sumienie i wie, że może iść, albo jak nie da rady, bo się boi, to może się za nich modlić, żeby im wybaczył Ojciec. Tak to działa. My Świadków Jehowy kochamy. Oni mi rozbili moją rodzinę jako system i ja, Chrystus mówi, idź ich nawracaj. Tak Mojżesz był u Faraona, idź do Faraona po lud, mój lud. I Mojżesz wyprowadził lud Chrystusa na pustyni, tą skałę, co pili, to Chrystus, 1 Koryntian 10:4. Jehowa jest amerykańską firmą fałszywych proroków jak Faraon i oni wszyscy zginą w kłamstwie, jak nie przyjdą do prawdy Chrystusa. Efezjan 4:20, Efezjan 5, 5, 14. I tutaj Chrystus wybiera przed założeniem świata i apostoł Paweł nie służył Jehowie, tylko Chrystusowi.
Tak.
I tutaj oczy wiary macie, 18. Oświecił oczy serca waszego, abyście widzieli, jaka jest nadzieja dla tych, których wybrał, jakie błogosławieństwo chwały jest udział świętych w dziedzictwie, czy uświęcających. Tu jest wybranie, wybrał, wybrał, tu już powołanie. Mieszają wybranie z powołaniem. Mateusz 24, 22, 14. Wielu powołanych, mało wybranych. Teraz jest wybranie, zaproszenie na wesele baranka. W Jego prawdzie, w Jego miłości, w Jego naśladowaniu dopiero jest spokój. Jana 14, 27. Ja wam daję spokój, nie jak świat daje. Świadkowie są światłowcy w świecie. Jana 14, 17. Nie chcą nas słuchać, bo my nie jesteśmy z tego świata. Oni są w świecie i dlatego nie mogą poznać tego ducha i się boją go, bo musieli wszystko na nowo budować. Jak apostoł Paweł budował Chrystusa na nowo. I napisał, że ten cały świat to śmieci, byleby pozyskać Chrystusa, a nie Jehowę. Jehowa jest po to, żeby jako fałszywy prorok, Mateusz 7,15, litera prawa, głoszą na świadectwo, ale oni będą wrzuceni do jeziora ognia, czyli już przestaną istnieć, będą spaleni, bo to ogień i siarka to jest spalenie. Jak się kartkę spali ogniem, już nie ma, nie można otworzyć tego. Także organizacja już się nigdy nie powstanie. Świat, jako fałszywy prorok i człowiek bezprawia. Także jakby nie było świadków Jehowy, żadnej religii, żadnych tam księży Watykanów, tych kłamców, tych, co służą diabłowi, nakręcają ten strach i udawanie, że służą Bogu. Ludzie ogłupiają, że zwodzą tych ludzi. Policji by nie było, to by był raj na ziemi i pieniędzy jakby nie było. Bo pieniądz jest tylko środkiem płatniczym i ci bogaci, którzy pokładają nadzieję w pieniądzach, to też nie wejdą do Królestwa Bożego, bo łatwiej wielbłądowi wejść przez ucho igielne, czy taką bramę, że te pakunki spadły. I bo nic, jak człowiek się rodzi, to nic nie przynosi na świat, jak umiera, nic nie bierze ze sobą. A tu jest dwa zmartwychwstania. My pierwszymi pierwsze zmartwychwstanie i Chrystus chce nam wszczepić prawdę, miłość, szacunek i cześć i chwała Chrystusowi się należy, a ludzie sobie oddają cześć. Mówią cześć, witaj braci, a cześć Chrystusowi Najwyższemu. Dlatego w przekładzie Nowego Świata u Świadków słowo cześć Chrystusowi odejmowali. A Jehowie podciągają amerykańskiej firmie, że muszą mieć krawaty. I nic na Jehowę, na organizacji nie można powiedzieć, że są pedofile. Bo zaraz na dywanik i wykluczenie będzie. No, jak Ola nagrała filmik ze starszym na YouTubie głos, no to 2-3 dni już skasowali. Boją się obnażania. Ale te pioruny ich dosięgną prawdy. To jest 11 rozdział objawienia od 15. Grzmoty, błyski to i ten Chrystus przychodzi przez właśnie ludzi, którzy mówią prawdę. Piotr Biedka, Też jest szczery chłopak. Czujny. Witek Sadowski, tam ludzi pełno jest takich, co walczą i mają ideę dobrą i Chrystus przez nich obnaża te zakłamanie. Także aniołowie są, pochowali się i tysiące, tysiące aniołów, objawienie 5 rozdział od 10 do 11, krocie tysięcy aniołów, to są ci, co właśnie walczą o wolność prawdziwą, godne życie dla normalności, dla rodzin, prawo naturalne, bo rodzina, natura i co Bóg złączył. Systemy religijne. System Watykanu jest bardzo zły, jest to zło ukryte w tradycjach, w obrzędach. System Świadków Jehowy jeszcze gorszy. Tam byłem 6 lat, to tam jest psychiczna terror, jest totalny zastraszenie i tak dalej. No i w ogóle, że w ludziach jest same zło i zakłamanie i strach. Ludzie później dziwne robią rzeczy, dlatego że nie znają Chrystusa i zależy nasze życie od poznania, a nie od wiedzy. Bo faryzeusze dużo wiedzieli i mówimy to, co wiemy, ale wiemy to, co mówimy. Czy mówimy, co wiemy? No jak to jest? My wiemy, że Chrystus nas posłał, jesteśmy głosicielami Chrystusa jako sługi, Jego sługami, aniołami. I wam chcemy przekazać prawdę. Chrystus jako jeden nauczyciel głosił prawdę życia, życiodajną, Jana 6,63, i chciał wyzwolić właśnie Żydów, którzy stali się mordercami jako naród, a znalazł kilku prawdziwych Izraelitów. Jana 8 rozdział. I im powiedział w końcu, że waszym ojcem jest diabeł, ojcem kłamstwa jest diabeł. I każdy, kto kłamie w imię Boga, powołują się na Boga, no to jest w tym, że bluźni i oczernia obraz Boży. A Bogiem prawdy, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego jest Chrystus dla rodzaju ludzkiego. Bo Stwórca, Ojciec Chrystusa nigdy nie będzie dla nas Bogiem. Dał Syna własnego za Ojca. Mateusz 7,15, jego słuchajcie, 3 razy taki głos był na przemianie i w świątyni. No i teraz Chrystus 2000 lat jak głosił tą prawdę i mówi: Filipie, tyle jestem z wami, kto widzi mnie, to widzi Ojca, bo ja jestem waszym Ojcem. No ale tak nie napisali. Jakby napisali tak jak ja powiedziałem, to też by nie uwierzyli, że Jezus jest Ojcem. No ale diabeł jest Ojcem, Rydzyk jest Ojcem, papież jest Ojcem. Ojcami są, a Chrystusowi ojcostwo nie chcą przyznać. Tylko wolą uśmiercić Chrystusa, Jego prawdę, naukę i obraz rzeczywistości, bo w tej rzeczywistej prawdzie jest życie. I zobaczcie obraz.
Zobaczcie obraz.
To nie jest Bóg.
Rzymski Kościół katolicki. Na patykach trup wisi, a się rodził teraz, a już wisi, nie? Teraz będzie zmartwychwstanie na Wielkanoc, czyli równa noc, bo Wielkanoc była w grudniu i teraz każdego dnia jest większy dzień. Czyli tu jest rzeczywistość, król Izraela i też, że bałwochwalstwo. I dużo ludzi tego nie może zrozumieć, że to nie jest Pan, to jest król, który jest wywyższony za korona, ma nie ze ścierni, ale ze złota, jest w niebie, ma berło. I Psalm 2:6 mamy króla na Syjonie w Słowie Bożym. I katolicy Inri, król Izraela, to bądźcie aniołami, bo król na was patrzy, baranek czeka. Błogosławimy.
Błogosławimy.